Co nam zabrałeś, stary roku? A może coś dałeś, o czym ja nie wiem? W plebejskiej wierze oznaczyłeś, kto jest panem, a kto nim nie jest.
Czy teraz słychać lepiej? Proszę Państwa, którzy mnie słuchają, żeby dajcie znać, czy słychać lepiej. Halo, halo? Halo, halo? Proszę Państwa, yy, mówię o, też o naszych znajomych, którzy odeszli. Z Poznania, Joasia, e, niedawno żegnaliśmy, żegnaliśmy Jurka. E, mam sygnał, że już jest dobrze. Bardzo dziękuję. E, ludzi, którzy dużo zrobili, zawsze byli na, na, na posterunku. E, można by znowu wymienić parę nazwisk. Są ludzie, którzy są zamknięci w domach przez choroby, przez różne niedolegliwości, nie, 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 niedobory zdrowia, jak Ewa Wiraszka, jak Krysia Stachowiak, mimo wszystko kula, ale wychodzi. Jest też działacz, działacz Solidarności, nie zapisałem nazwisk, przepraszam, ale Heniu Gębzicki, Andrzejowie. Pytanie tutaj jest od Jana Jasickiego. Andrzeju, co o ciebie słychać? Zdrowie fizyczne okej, psychika chyba też jeszcze nie najgorsza, bo jeszcze się chce. I też Państwa namawiam do tego, żeby się chciało. Co by tu jeszcze Państwu powiedzieć od siebie? Powiem tak. Nie życzmy sobie wesołych świąt, bo one święte, wesołe nie będą. Ale przynajmniej postarajmy się pomyśleć o tych, którzy tak tradycyjnie mają swój talerz, swoje miejsce przy stole w tej zdominowanej przez religię katolicką tradycji. Przy stole jest talerz, jest miejsce, ale czy naprawdę, niech będzie dla nas refleksją, czy jesteśmy gotowi na przyjęcie tego wędrowca? Bo jesteśmy w ciągłej wędrówce, pisze o tym Olga Tokarczuk. I czy naprawdę Jesteśmy gotowi przyjąć tego wędrowca, który nagle zapuka, który gdzieś dzisiaj marznie, umiera w lesie zimnym. Nie z naszej winy, z winy naszych rządzących, niestety. Proszę Państwa, tak powiedziałem, niech to będzie refleksja, niech to, niech to będzie moment, kiedy zastanowimy się, że trzeba komuś podać rękę, czasem złotówkę wpłacić, zrobić coś dobrego. Dobrze, mamy tutaj, puszczę parę refleksji od Adriana. Nigdy nie zapominamy o naszych aktywistycznych, aktywistycznych znajomych, którzy nagle i niespodziewanie od nas odeszli z powodu pandemii koronawirusa i nie będą mogli z nami spędzić świąt. E, tak, każdy z nas może wymienić parę osób. E, jeszcze szukam tutaj. No tak, niestety, tu są głosy. Ten głos jest zmieniony elektronicznie, słuchajcie, jakiś bełkot. Dlaczego? No bardzo Państwa przepraszam. Myślę, że w tej chwili już jest dobrze. Przyłączam się do życzeń, mówi Iwona Ulanowicz. Tak, bardzo dziękuję. Służby działają, nic nie słychać. No myślę, że to nie jest rola służb, tylko może moje niedopatrzenie, że nie sprawdziłem tego dźwięki, dźwięku. E, dziękuję za te uwagi. Ale tu napisał Andrzej, Adrian. Dobry wieczór, Andrzeju, witam świątecznie, bardzo ciepło i serdecznie. Tak, Adrian jest stałym słuchaczem tych audycji. Adrianie, bardzo dziękuję, bo myślę, że jesteś jednym z wielu. E, dziękuję Państwu. To, co uciekło, no niestety już, już poszło. Ja nie mam, nie mam tutaj zapisanej tej audycji. Pisze też Waldek, mój kolega od kamery, bo mówi na zwiększonych obrotach, nic nie można zrozumieć. No bardzo, bardzo jeszcze raz przepraszam. Mówiłem o dziennikarzach, mówiłem o prawnikach, artystach, o działaczach społecznych, Solidarności, obecnych działaczach jak, jak Robert Hojda, o wszystkich, wszystkich, którzy działają i dzisiaj chciałbym im przekazać słowa otuchy. Robercie Hojda, drodzy sędziowie z Igorem Tuleją i Żurkiem na czele, z panią Szeską i Wrzosek, prokuratorkami, Krzysiem Parchimowiczem, par-, prokuratorem oraz tysiącem przyjaciół, których poznałem od dwa tysiące piętnastego roku i również tych, którzy działają dzisiaj. Za te błędy techniczne przepraszam, ale życzenia płyną z głowy i serca, także powtórzyłem się w niektórych akapitach, ale wybaczcie. Na początku przeczytałem bardzo ważny tekst Ewki Błaszczak. Nie wiem, chyba się Państwo nie pogniewacie, jeżeli, jeżeli postaram się go jeszcze raz przeczytać, bo to bardzo ważny tekst.
Jeszcze raz. Ewa Błaszczak. No więc nie obchodzę. Mogłoby mnie cudze obchodzenie lub nie zupełnie nie zajmować, ale w dużym gronie czujemy przecież, że ten czas jest inny, mroczny, ze względu na dramat uchodźczy, przygnębiający i mało świąteczny. Dzielę to poczucie z wieloma znajomymi i przyjaciółmi. I jednak nie rozumiem, a nawet pewnym smutkiem napawają mnie apele o odwoływanie świąt. Bo nie wypada świętować, gdy w lesie zamarza inny, niechciany przez Polskę, gdy pandemia przeraża liczbami chorych i zmarłych. No i ta faszyzująca władza. Nie wiem, co wypada, a co nie w tym porąbanym czasie osoby wierzącej w Boga. Wiem za to, że nikomu nie stanie się krzywda, jeśli ludzie przeżyją te święta. Może lepiej, czulej, z większą uwagą na osoby potrzebujące. Nie jest też żadnym egoizmem poczuć najzwyklejszą potrzebę bycia z bliskim i wyłączenia na moment, na krótką chwilę oszalałego polskiego świata. Potrzebujemy tego, namiastki normalności, zatrzymania się. Ono nie powinno być oceniane jako objaw niewrażliwości na dramatyczne otoczenie. Chciałbym, abyście najbardziej aktywni w pomocy uchodźcom, myślę zwłaszcza o lokalsach z zony, doświadczyli choć chwilowego ukojenia, bo mierzą się z potwornościami. Nie bądźmy wobec siebie surowi, niech kategoryczne oceny nie przychodzą zbyt łatwo, co dedykuję też sobie. Bywało nie tak dawno temu, że ortodoksja zwodziła mnie na paskudne manowce. To jest fragment tekstu Ewy Błaszczyk, który zamieściła dzisiaj na Facebooku. Proszę Państwa, jeszcze raz spokojnych, refleksyjnych świąt i do zobaczenia chyba w nowym roku. Bardzo dziękuję za uwagę, wybaczcie za niedoskonałości i do zobaczenia.